Cześć kochani, z tej strony Magda, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W kolejnym filmiku. E, tym razem, jak widzicie, chciałam Wam zaprezentować prace komunijne, które wykonałam e, w miesiącu no, kwiecień, maj. To nie są wszystkie, część prac e, ode mnie wyszła, więc możecie zobaczyć je e, na moim profilu na Facebooku. Tam są zdjęcia, części nawet nie zdążyłam sfotografować, bo bardzo, bardzo się spieszyłam, wykonywałam wszystko na ostatnią chwilę, no i czasami zdarzało się niestety tak, że nawet nie zdążyłam zrobić dobrego zdjęcia, a musiałam już paczkę e, wysyłać. E, Kochani, pokrótce Wam chciałam powiedzieć, jakie prace komunijne wykonałam, więc zacznę najpierw, ja sobie to wszystko odłożę, e, troszeczkę Wam powiedzieć, co tu u mnie powstało. Zacznę od dwóch tych karteczek, które tutaj mam z przodu. Są to kartki wykonane z kolekcji od Scrap and Me. To są karteczki, które były inspirowane live'em, który pojawił się na, na Facebooku właśnie Scrap and Me. To, tam była taka właśnie live, gdzie były tworzone karteczki komunijne i ja wykonałam trzy te karteczki. Jedna już ode mnie wywędrowała, były, dwie dla, były stworzone dwie dla dziewczynki i jedna dla chłopca. No i została mi na razie póki co taka karteczka dla dziewczynki, wykonana z kolekcji w kolorach takiego delikatnego fioletu, troszeczkę jest tutaj też różu i bieli. No i są grafiki z najnowszej kolekcji od Scrap and Me, gdzie są właśnie takie dodatki z komunijnymi dziewczynkami. I tak prezentuje się ta moja karteczka. Ja nie pamiętam dokładnie nazwy tej kolekcji, to Wam po prostu nie, nie jestem w stanie teraz powiedzieć, jak nazywa się ta kolekcja, ale ci, którzy znają markę, na pewno rozpoznają tą kolekcję. Jest tutaj też tekturka z magicznego kociołka, no i są moje kwiaty wykonane z bawełny, także tutaj Wam je pokazuję. Jest wstążeczka do, do ozdoby, są jakieś gałązki, sznureczki, jest napis Pierwsza Komunia Święta. W środku kartka prezentuje się w ten sposób, jest miejsce na życzenia. To jest właśnie pierwsza karteczka, którą wykonałam jako inspirując się tym live'em. W drugiej kolejności wykonałam kartkę dla chłopca, no i powstała jeszcze jedna dla dziewczynki, która już pofrunęła do nowej właścicielki. I tu jest kolekcja, która też mi się bardzo podoba. Jest to kolekcja Celebration Blue dwa, gdzie motywem takim przewodnim, jeżeli chodzi o grafiki, grafiki były lilie.
Bardzo mi się spodobała ta kolekcja, idealnie się właśnie nadaje na kartki komunijne albo kartki na chrzest dla chłopca. I tutaj też skorzystałam z dodatków do wycięcia, które pojawiły się w najnowszej kolekcji. No jak widzicie, ponieważ motyw przewodni to lilie, to ja też pokusiłam się o zrobienie takich kwiatuszków z bawełny, które te lilie, mam nadzieję, chociaż trochę przypominają. Przyznam szczerze, że bardzo przyjemnie mi się je otworzyło. Jest też wstążeczka, jest dodatek w postaci tekturki od magicznego kociołka. Tutaj te gałązki, takie kłosy to też są tekturki z magicznego kociołka, więc tak wygląda ta druga karteczka. Środek jest troszeczkę inaczej złożony, ponieważ jest taka opaska, za którą można wsunąć pieniążki. Także tak prezentuje się druga ta karteczka. Ja sobie to, słuchajcie, odłożę tutaj na bok. Kolejne karteczki, które tworzyłam, to były kartki w formie D L-ki, przy czym są to kartki z kieszonką. Tu mam też właśnie karteczkę z kolekcji Scrap and Me. To jest też ta kolekcja właśnie Celebration Blue dwa z motywem lilii. No i tutaj ponownie jest grafika z najnowszej tej kolekcji, to jest kolekcja Blue Roses. No i tam pojawiły się właśnie postacie komunijnych chłopców oraz dziewczynek. Dodatkowo jest oczywiście tekturka z magicznego kociołka. Są ponownie lilie wykonane z, z bawełny przeze mnie. I karteczka jest związana na wstążkę. W środku prezentuje się w ten sposób. No jest kieszonka. Tutaj możemy oczywiście wsunąć e, pieniążki. Wiązana na wstążeczkę. Także bardzo polubiłam ten format e, i wykonuję takie kartki ostatnio dosyć często właśnie z tą kieszonką już w środku, e, zarówno na śluby, na chrzty, e, czy właśnie na e, komunię. Kolejna karteczka to jest kartka taka bardziej bogato zdobiona, kartka z kolekcji od Lemoncraft, to jest kolekcja Greenery. Ja długo się zwlekałam, zanim ruszyłam w ogóle tą kolekcję. Ja tą kolekcję, udało mi się tą kolekcję nabyć, nabyć, zdobyć, w zasadzie to wygrać w rozdaniu takim z okazji dziesięciolecia istnienia marki Lemoncraft, no ale długo, długo się to zabierałam w ogóle do tego, żeby pociąć tę kolekcję. Żal mi było ich bardzo, no ale stwierdziłam, że jednak no, trzeba je ruszyć i trzeba coś z nich zrobić, ponieważ no, nie mogą tak tylko leżeć. Także powstała taka kartka w kolorach delikatnej zieleni oraz beżu z komunijną dziewczynką. To są naklejki od Scraplove. Ja te naklejki podklejam białym papierem, żeby to jeszcze było sztywniejsze. Jest tekturka od Crafty Molly, to jest taki też warstwowy kielich z hostią. Tutaj jest jeszcze taka ażurowa tekturka z magicznego kociołka. To jest taki border ażurowy. No są listeczki, róże, wiadomo, kwiatuszki, gałązki. Wiązana jest na wstążeczkę taką półtransparentną z Old Fashioned Ribbon w delikatnej, pasującej zieleni. No i środek prezentuje się w ten sposób. Tutaj też mamy kieszonkę na dodatek pieniężny.
Kolejną karteczką kopertową taką, e, też w formacie T L-ki, wykonałam z kolekcji mm, już niestety zamkniętej, zamkniętej firmy Paper Heaven. No jest mi bardzo, bardzo źle z tym faktem, że Paper Heaven zwinął swoje, swoją działalność. Co tam byłam w stanie sobie kupić od nich papierów, to kupiłam. Tutaj kolekcja Złota Dama, no i jak Złota Dama, to musiała być przełamana też złotym papierem, karteczka komunijna, też z moimi kwiatami, dodatek złotego papieru naprawdę fajnie podbija tą kolekcję. Tu są kwiatusie, gałązki, wykrojnik kielicha z hostią, pod spodem jest tekturka z magicznego kociołka, wiązana na białą wstążeczkę, no i tak prezentuje się w środku, jest też kieszonka. Piękna jest ta kolekcja, jak będzie jeszcze możliwość, może jeżeli będzie tam gdzieś na stronie, będę musiała sobie dokupić jeszcze papiery z tej kolekcji, ponieważ bardzo mi się podoba. Także mam nadzieję, że coś uda mi się jeszcze złowić od tego, od tego producenta. I ostatnie trzy karteczki są już karteczkami kwadratowymi. Tutaj jest karteczka też z kolekcji, w zasadzie z reszty, która została mi z tej kolekcji. To jest kolekcja od Scrap and Me. Tylko teraz, teraz muszę sobie przypomnieć, przypomnieć nazwę, ale chyba sobie nie przypomnę. Rosy Days prawdopodobnie. Być może się mylę, nie pamiętam dokładnie. Karteczka w formie Z-Fold. Miałam po prostu resztki tej kolekcji, więc postanowiłam, że ją wykorzystam właśnie na kartkę komunijną. W środku przepiękna zdobiona tekturka od Crafty Molly, kompozycja kwiatowa. W zasadzie całość tej kartki robi oczywiście format, także w ten sposób ona się prezentuje po rozłożeniu. Jest miejsce na wklejenie życzeń. Front powiedzmy jest tak uśredniony, ni to bogato, ni to ubogo zdobiony. Taki najbardziej pasował mi do tej, do tej kartki, więc tak ona się prezentuje. Tutaj kolejna karteczka też z tekturkami, a od Twojej tekturki jest taka komunijna dziewczynka. Ta tekturka jest taka też troszeczkę, jak widzicie, warstwowa, tych elementów troszeczkę w tej tekturce jest. Na kolekcji od Lemoncraft to jest kolekcja Elegance, też troszeczkę mi zostało po zrobieniu albumu na chrzest, także wykorzystałam to, co miałam jeszcze na kartkę z okazji pierwszej Komunii Świętej. W środku kartka prezentuje się tak, ma tutaj małą kieszonkę na dodatek pieniężny. Drobna kompozycja, tak żeby nie zasłaniać tej pięknej tekturki. No i tutaj troszeczkę też wystaje nam arkusza z grafiką, także coś więcej się dzieje na tej kartce. Jest stosunkowo taka, wiecie, jak na, na moje kompozycje jest stosunkowo taka, że tak powiem, uśredniona. I ostatnia kartka, którą Wam chciałam pokazać, Z tych, które tutaj jeszcze u mnie zostały, zanim wyfruną do, do nowych właścicieli. To jest kartka wykonana z kolekcji od craftoclock, kolekcja Greenery Invitation. Bardzo fajna kolekcja, też bardzo mi się podoba, ponieważ zielenie, ja ogólnie bardzo lubię zielenie w kolekcjach. No i ta kolekcja jest też taka właśnie mm, przeznaczona, przeznaczona, no. Można jej, z niej właśnie zrobić kartki, czy to ślubne, czy to, czy to właśnie komunijne. Tutaj zielona kartka e, dla dziewczynki, jest dziewczynka z wykrojnika, jest gołąbek, jest tekturka w centrum z magicznego kociołka. E, no wszystko jest przełamane zielonym papierem, żeby jednak nadać tutaj, e, ożywić tą, e, tą karteczkę. Jest kompozycja z kwiatuszków, e, jest dodana wstążeczka. Środek kartki prezentuje się w ten sposób. Tutaj jest taka właśnie delikatna opaska. Tutaj oczywiście można dodać coś z wykrojnika, żeby tak, że tak powiem, ubogo nie było, więc można tutaj dodać, jeżeli klient będzie chciał, to dodać również coś w środku, jaką, jakąś ozdobę z wykrojnika, tak żeby coś tam też jeszcze w środku się działo. Także tak, kochani, wygląda moja ostatnia karteczka komunijna. Także czekam na Wasze komentarze. Napiszcie w komentarzach, dajcie znać, co myślicie o wykonanych przeze mnie kartkach z okazji komunii, czy któraś specjalnie Wam wpadła w oko. No i dajcie znać, jak Wam się podobają, czy też nie podobają kwiaty z bawełny, które tworzę. Będę wdzięczna za opinię. Być może coś Wam się rzuciło w oko, jakieś niedociągnięcia, także coś, nad czym będę mogła jeszcze popracować. Oczywiście nie wszystkie z tych kartek, jak widzicie, miały te kwiaty z bawełny. No ja najbardziej się przełamałam, jeżeli chodzi o kwiaty z bawełny, właśnie przy kartkach komunijnych, ponieważ tworzyłam ich dosyć sporo, nie starczyło mi kwiatów papierowych. Z foamiranem przyznam szczerze, że nie za bardzo lubię się bawić. Także właśnie postanowiłam sięgnąć po kwiaty robione z bawełny. No i część z tych kartek właśnie w takie kwiaty została wzbogacona. Będę wdzięczna za Waszą opinię, także kochani, do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!